Dzień dobry. Nazywam się Maciek Matuszewski, jestem fizjoterapeutą, zajmuję się terapią niemowląt oraz terapią manualną kręgosłupa. Po ostatnim filmie o asymetrii ułożeniowej miałem wiele pytań. Chciałbym w dzisiejszym odcinku opowiedzieć Wam więcej, opowiedzieć Wam o sposobach radzenia sobie z asymetrią oraz o ćwiczeniach. Zapraszam. Zabezpieczenie prawidłowej pozycji u dziecka możesz rozpocząć już w inkubatorze. Możesz rozpocząć od zastosowania specjalnego rodzaju poduszek, klinów. Nazywamy to potocznie gniazdkami albo maciczkami. W odpowiedni sposób możesz zabezpieczyć ciało dziecka, które tak bardzo jest narażone na oddziaływanie siły grawitacji, która nie pozwala na prawidłową pracę przeciwko sile grawitacji, która może w nieprawidłowy sposób wpływać na stawy, mięśnie, cały układ kostno-stawowy oraz na nieprawidłowe odczucia dziecka. Więc zabezpieczenie pozycji już, szczególnie po przedwczesnym porodzie, jest bardzo ważne. Kiedy masz dziecko, które waży poniżej 3 kg i widzisz, że układa się nieprawidłowo, warto pomyśleć o takich poduszkach, o takich tak zwanych rożkach, maciczkach czy gniazdkach. Bez prawidłowego podnoszenia dziecka, odkładania, noszenia, pielęgnacji, dziecku z asymetrią może być bardzo trudno wyjść z tej asymetrii. Więc w czasie zajęć, w czasie ćwiczeń zwracam szczególną uwagę na to, żeby rodzice nauczyli się dobrze tych zabiegów, żeby z łatwością podnosili dzieci, odkładali je w jak najbardziej prawidłowy, optymalny dla dziecka sposób. Hello! Jeżeli głównym problemem w asymetrii jest ustawienie głowy dziecka, możemy ją zabezpieczyć używając specjalnych poduszek, np. poduszki headcare albo specjalnych jaśków z zagłębieniem. Musimy tylko zwrócić uwagę na to, żeby dziecko nie miało zbyt mocno zgiętej głowy, żeby spokojnie mogło oddychać, żeby też poduszka nie powodowała zbyt dużego odchylania głowy do tyłu, bo będzie to nieprawidłowe. Głowa dziecka powinna leżeć spokojnie, prawidłowo w przedłużeniu kręgosłupa, ale z odpowiednim dostosowaniem się poduszki do kształtu głowy, do tego, żeby głowa była ustawiona w symetrii. Na czym ma polegać prawidłowa terapia asymetrii? Po pierwsze, to prawidłowe przygotowanie tkanek dziecka do pracy.
Po drugie, to umiejętne zastosowanie tego, czego dziecko nie używa do pracy, czyli jeżeli skraca bok, ma go wydłużyć w czasie pracy, czyli ma w odpowiedni, aktywny sposób pracować na jednej ze stron ciała. Jedną stronę skracać, drugą wydłużać. Ma w odpowiedni sposób unosić głowę, wykorzystując reakcje nastawcze głowy, żeby na przykład szyję, gdzie mięśnie szyi są skrócone, wydłużać je, a jedne skracać. Wszystko, cała terapia musi być wpleciona w naturalną aktywność dziecka, w naturalną zabawę. Wtedy dziecko jak gdyby zapisuje to w sobie i wie, że tak można tego użyć, tak można pracować, a nie ucieka dziecko w nieodpowiednie ułożenie. Jeżeli dziecko zaczyna samodzielnie siadać w wieku 8-9 miesięcy i jest to dziecko wiotkie, ciągle widzimy, że boryka się z asymetrią, siada krzywo, siada niestabilnie, siada z tak zwanym tyłopochyleniem miednicy, czyli miednica przesuwa się bardzo do tyłu, nie siedzi aktywnie, wyprostowane. Możemy użyć pewnych pomocy, które mogą zabezpieczyć dziecko i pozwolić mu na lepszy, aktywniejszy siad. Kiedy dziecko siedzi tak nieaktywnie, możemy użyć różnych pomocy, żeby wspomóc tą jego pracę przeciwko sile grawitacji, poprawić ustawienie miednicy, poprawić kontrolę tułowia. Możemy zrobić to właśnie używając tego typu taśm, tego typu różnego typu bandaży, czy specjalistycznych kamizelek, czy nawet kamizelek do pływania dla małych dzieci. Mają one na celu normalizację pracy w obrębie tułowia, poprawę odczucia swojego ciała, poczucia własnego ciała, no i oczywiście poprawę symetrii i poprawę kontroli tułowia. Jeżeli dziecko urodziło się z plagiocefalią, czyli skośnogłowiem, jedną z metod leczenia może być użycie kasku, specjalistycznego kasku, który wykonuje się na miarę dla dziecka. Kask umożliwia to, że odciąża skośne ustawienie głowy, odciąża czaszkę, która jest nadmiernie obciążona i pozwala na uwypuklanie się tych części kości czaszki, aby głowa znowu stała się okrągła.
Postarałem się dzisiaj Wam rozszerzyć temat asymetrii, pokazać Wam różne sposoby leczenia jej w zależności od stanu dziecka. Do prawidłowej diagnozy i obejrzenia dziecka jest potrzebny niestety czasami lekarz rehabilitacji, neurolog dziecięcy czy doświadczony fizjoterapeuta. Jeżeli czujesz, że nie wiesz, co masz zrobić, jeżeli czujesz, że część z tych rzeczy, o których opowiedziałem, zgadza się trochę z tym, jak rozwija się Twoje dziecko, serdecznie zachęcam Cię do konsultacji, do odwiedzenia mojej strony internetowej www.fizjoterapia.biz lub odwiedzenia mnie na Facebooku. Dziękuję Ci bardzo za to, że poświęciłeś czas razem ze mną i że byłeś zainteresowany tym, co mówię. Gorąco pozdrawiam Was. Trzymajcie się.